Tak, witam serdecznie. Mam takie pytanie, kto był może na spotkaniu Meetup 404 2 lata temu, jak wchodziliśmy na rynek z kawą wymyśloną przez sztuczną inteligencję, czyli Superpower. Może ktoś wtedy był nad Wisłą. To był wrzesień 2 lata temu. Rozdawaliśmy próbki kaw, każdy dostał próbkę, czyli nie. Nie masz. Nie ma takich osób. Okej, no z tą kawą jest tak, że wspomniany tutaj Michał Sadowski z Brand24 ponad 2 lata temu, jak wchodziła sztuczna inteligencja, no to napisał, że Lidl wypuścił lody wymyślone przez sztuczną inteligencję. Czyli skład, etykieta, no jakaś tam strategia. Mówię, dobra, sprawdzę, czy ktoś zrobił taką kawę. No i okazało się, że na tamte czasy jeszcze nie. Szybko wypuściłem. No okazało się, że tej kawy za bardzo ludzie nie chcieli pić, chociaż zrobiliśmy parę imprez dla firm informatycznych, dla programistów i programiści faktycznie chcieli spróbować od baristy, jak smakuje AI. Więc ta kawa jest też opisana w tej książce. No i mam dla Was taki konkurs. Na początku jakieś proste pytania. Kto jest największym producentem kawy? To będzie bardzo rozgrzewkowe. Można wygrać 3 książki. To pytanie jest proste, za to pytanie jeszcze nie dam książki. Kto jest największym producentem kawy na świecie? Afryka nie. Na B, kraj na B. Brazylia, bardzo dobrze. No, to widzę, że tak sobie nam idzie, ale tutaj możecie się wyedukować z tej książki. Drugi kraj, no to już pewnie nikt nie zgadnie, to podejdź może po tą książkę, zapraszam. A drugi kraj na świecie po Brazylii. Kto jest po Brazylii takim kolejnym producentem? Wietnam. Wietnam, rewelacja! Powinieneś 2 książki dostać. Nie, no spokojnie, okej. A propos tej Afryki. Gdzie została odkryta kawa? No tutaj słusznie ktoś, komuś się tam tliło, że Afryka, ale w jakim kraju? Etiopia, bardzo dobrze. Zapraszam po drugą książkę. IX wiek naszej ery. Zapraszam, zapraszam na scenę. I teraz może tak. Najbardziej utytułowana na świecie osoba.
Proszę śmiało.
Zapraszam. Gratuluję, gratuluję, dzięki serdeczne. Najbardziej utytułowana osoba na świecie, jeżeli chodzi o mistrzostwa kawowe.
Tim Wendelboe.
To może z jakiego kraju?
Tim Wendelboe?
Nie. Z jakiego kraju? Kostaryka? Nie. Gdzie jesteśmy teraz? Polska! <laughs> Nie, no, to może osoba obok. Dobrze, Polska. Agnieszka Rojewska. Słuchajcie, w 2018 roku Agnieszka Rojewska zdobyła tytuł Mistrzyni Świata, ale to nie koniec. Ta kobieta to jest maszyna, bo wystartowała w kolejnych zawodach, zresztą ona startuje cały czas i startowała później, żeby zdobyć w ogóle taki tytuł mistrzyni czy mistrza świata, trzeba najpierw zdobyć tytuł mistrza Polski. I ona zdobyła tych tytułów w Polsce 14 z różnych kategorii. I w 2022 roku wygrała jeszcze tytuł takiej kategorii Coffee Good Spirit, czyli kawa plus alkohol. Także Agnieszka Rojewska, to wszystko jest opisane w książce. Jak dołączycie do grona moich znajomych na LinkedInie, KrzysztofBarista, łatwo mnie znaleźć, nie będę podawał nazwiska, ale jak wrzucicie KrzysztofBarista, to wyślę wam książkę w PDF-ie. Także jeżeli nie wygraliście, to polecam, a Bartek ma jeszcze dla was kolejną niespodziankę.
Tak, jeśli nie udało Wam się odpowiedzieć na żadne z pytań Krzysztofa, pod 7 dowolnymi krzesełkami, jeśli znajdziecie coś przyklejonego i zgłosicie się do Krzysztofa w trakcie wydarzenia, również dostaniecie książkę, więc miłych poszukiwań.
Dzięki. Trzeba obmacać.
Można szukać też tam, gdzie jest pusto.
Tak, dzięki serdecznie.
Dzięki, Krzysztof.
Dzięki.